Cześć, ja jestem Grzesiek i niniejszym otwieram serię tutoriali do blinda. Ja je kiedyś zrobiłem, ale mówiąc szczerze, nie byłem zadowolony z efektu, dlatego po kilku latach wracam do tych tutoriali. Zacznijmy od metody Old Pochmann i ten tutorial, czy te tutoriale będzie, będą podzielone na kilka części. W części pierwszej wyjaśnię, na czym polega metoda Old Pochmann i na czym w ogóle polega układanie kostki z zamkniętymi oczami. Metoda Old Pochmann jest moim zdaniem najlepszą metodą na początek. Nie warto zaczynać od jakiejkolwiek innej metody, zwłaszcza od metod zaawansowanych, ponieważ sam proces układania kostki z zamkniętymi oczami jest, jak się przekonacie, dosyć złożony i opanowanie tych wszystkich zagadnień wymaga tego, żeby sama metoda była dosyć prosta i dawała się łatwo zrozumieć. Natomiast te metody bardziej zaawansowane, no, posługują się pewnymi trikami, które dla początkującego są po prostu bardzo trudne do zrozumienia. Więc zacznijmy od podstaw, od początku. Po pierwsze, inaczej niż jest to w układaniu kostki z otwartymi oczami, używa się takich metod, w których oddzielnie układamy rogi i oddzielnie układamy krawędzie. Da się to zrobić w ten sposób, że układając rogi nie naruszamy krawędzi, a układając krawędzie nie naruszamy rogów. Da, wynika to po prostu z budowy kostki. Po drugie, istotnym elementem metody układania zarówno rogów, jak i krawędzi jest tak zwany bufor. Bufor to klocek, z którego wrzucamy poszczególne klocki w odpowiednie miejsca. I jak to jest możliwe, ja może wyjaśnię na przykładzie takim z literami, kartami i literami. Postaram się to wyjaśnić na przykładzie z literami i kartami. To są takie proste karty, prosty zestaw, który przed chwilą zrobiłem. Sekwencja A B C D, przyjmijmy, że to będzie sekwencja ułożona. I przyjmijmy właśnie, że moim buforem jest to miejsce, w którym jest w sekwencji ułożonej karta A. Natomiast, no, co najważniejsze, że ja mogę wymieniać karty tylko między A a dowolnym innym polem. Nie mogę jakby zamieniać w ten sposób, natomiast mogę zamienić je na przykład w ten sposób. Dobrze, i teraz tutaj mamy pierwszą taką sekwencję pomieszaną. Jak widać, mamy zamienione tylko karty A B, C D są na właściwym miejscu, więc rozwiązanie tego pomieszania będzie bardzo proste, mianowicie ja zamieniam tylko ze sobą te dwie karty A B, C D i wszystko jest już ułożone. Drugi przykład. Mamy C D B A. To jest trochę już bardziej skomplikowane, dlatego że jest to bardziej pomieszane. Najpierw muszę wrzucić literę C na właściwe miejsce. Jeżeli dobrze pamiętamy, tutaj było to miejsce litery C. Było A, B, C, D. Więc zamieniam te dwie karty. W drugim kroku muszę zamienić te dwie litery, dlatego że w miejsce litera B musi iść w to miejsce, więc zamieniam te dwie karty. To jest drugi krok. No i trzeci krok.
Te dwie ostatnie karty, litera D jest literą na końcu, zamieniam i mamy. Jak widać, cały czas zamieniałem tylko tą kartę, która jest w moim buforze i z dowolnym innym polem, nie zamieniałem je jak gdyby między sobą. Nie zawsze udaje się ułożyć tak płynnie. Weźmy taką sekwencję. Tak? Tutaj mamy taką sekwencję, która już nie jest taka płynna, bo zauważmy, że te dwie litery są ze sobą zamienione i te dwie litery są ze sobą zamienione i normalnie byśmy je odwrócili, ale zasada nasza mówi, że my możemy zamieniać tylko między buforem a dowolną inną literą, więc w pierwszym kroku ja zamienię te dwie, tak? I mam A B i tutaj ułożone, ale te dwie są jeszcze nieułożone. I teraz w drugim kroku muszę zamienić A z dowolną z tych dwóch nieułożonych. Jest to tak zwane włamanie do cyklu. Tutaj zamienię na przykład z C, czy z literą, która leży na miejscu C, a jest literą D. Zamieniłem. W buforze mam już literę D. Zamieniam, czyli wrzucam we właściwe miejsce D z C. No i ostatni krok, C z A zamieniam i wszystko jest z powrotem ułożone. Jak widać, to trochę jest bardziej już skomplikowane, mimo że mieliśmy jakby tylko zamienione dwie litery miejscami, to jednak przez to, że wszystko musi przewędrować przez bufor, cały proces nam się znacząco wydłużył. Więc tak to mniej więcej działa. Zdaję sobie sprawę z tego, że na tym etapie to może być jeszcze mało zrozumiałe, więc zaraz przejdziemy do rogów i wtedy będziemy kontynuować to. To jest tak, że to, to trochę działa tak ta tutoriala czy nauka blinda, że pewne rzeczy trzeba sobie powtarzać. Nasz umysł przyswaja pewne rzeczy do, stopniowo, no i za którymś powtórzeniem nagle jest tak, że to odpala. Dobra, zwijamy figury. Wracamy do kostki, już teraz tylko nią będziemy wykorzystywać. No i druga rzecz, którą trzeba poruszyć, to tak zwana orientacja kostki. To znaczy sposób, w jaki trzymamy kostkę, która jest ułożona, czy bądź będzie ułożona. W układaniu kost- wszelkich kostek zamkniętymi oczami ma to ogromne znaczenie. Jest to tak zwana orientacja kostki. Jej wybór jest rzeczą dowolną. Generalnie rzecz biorąc, szanse na dobrego, złego scrambla generalnie rzecz biorąc są takie same. Ponieważ zawodnicy lubią porównywać swoje ułożenia, to generalnie rzecz biorąc wielu z nich obiera orientację taką, w jakiej jest kostka mieszana, czyli białym do góry, zielonym do siebie. Ja na przykład wybrałem żółtym do góry, niebieskim do siebie, ale na potrzeby tego tutorialu przestawię się właśnie na taką orientację. Jest to pewien trend, nie ma to większego znaczenia, jak już mówiłem, jest to sprawa indywidualna, ale ponieważ jest to dostrzegalne, że tak właśnie się dzieje, więc tego będę się trzymać. Wyjaśnienie, na czym polega układanie metodą Old Pochmann. Już w szczegółach zaczniemy od rogów, ponieważ wydaje mi się, że układanie rogów jest nieco łatwiejsze, dlatego że operujemy tylko jednym algorytmem. Naszym buforem jest klocek U B L, czyli góra, tył, lewo. Można go nazwać też U L B albo U L B, w zasadzie tylko tak.
A algorytmem, który będziemy wykonywać i którym będziemy wrzucać w to miejsce, jest skrócona permutacja Y. Permutacja Y normalnie zaczyna się od ruchu front i kończy się ruchem front prim. Więc ktoś zauważył, że można pozbawić te permutacje tych dwóch ruchów początkowego i końcowego i wykonać taki algorytm. Tak, notacja jest u góry. I on będzie zamieniał narożnik z bufora z tym narożnikiem, który jest w tym miejscu, to jest prawo, front, dół, R F D albo R D F, jak to woli. Ten klocek będziemy nazywać naszym pomocnikiem. Efektem ubocznym jest zamiana tych dwóch krawędzi, ale po dwukrotnym wykonaniu tego algorytmu zauważmy, że ten efekt się cofa i on będzie miał tylko znaczenie w dalszej, na dalszym etapie wtedy, kiedy pojawi nam się tak zwany efekt parity. O nim może opowiem trochę później. Jednak ta obserwacja, że zamieniają się nam te dwa klocki, jest dosyć istotna jeszcze w jednej rzeczy, mianowicie cały haczyk, czy cały sposób układania kostki, z, jeżeli chodzi o rogi z zamkniętymi oczami, a to później tak samo będzie w krawędziach, polega na tym, że my dostarczamy każdy klocek dokładnie w to miejsce i to dostarczamy go dokładnie tą nalepką, czy też tą stroną. Tak? Nie w to miejsce, nie w dół, w dół, tylko tutaj w to miejsce z prawej strony. Tutaj na tym polega cały haczyk. Każdy klocek ma trzy strony, jeżeli chodzi o rogi, i każdy z tych, z tych miejsc dostarczamy w to miejsce w nieco inny sposób, tak? Bo zauważmy, że na przykład to miejsce jestem w stanie dostarczyć bardzo prosto ruchem R dwa, ale na przykład to miejsce już będzie wymagało nieco bardziej złożonych setupów. No i właśnie ten sposób podprowadzania klocków w to miejsce będziemy nazywali setupem. I ponieważ zamieniają się nam się te dwa miejsca, no to te setupy mają swoje pewne ograniczenia. Ograniczenia dosyć proste. Mianowicie nie możemy robić ruchów górną ścianką, nie możemy robić ruchów tylnią ścianką i nie możemy robić ruchów lewą ścianką. Pozostałe ruchy są dopuszczalne, czyli ruchy dołem, prawą w dowolny sposób i ruchy ścianką frontową w dowolną stronę. Te są, ruch, te są dopuszczalne. Mimo takich restrykcji w zasadzie okazuje się, że wszystko da się podprowadzić w to miejsce w maksymalnie dwóch ruchach. Tutaj w opisie będzie oczywiście tabelka z setupami, ale w zasadzie można do nich dochodzić intuicyjnie. No i to w zasadzie będzie wszystko. No i teraz spróbujmy zrobić jakiś przykład. Ułożyłem kostkę i wykonam permutację A A A. Tak, to jest nasze pomieszanie kostki. Przyjmijmy, że w ten sposób mamy pomieszaną kostkę. Permutacja A, tak jak widać, światła są z prawej strony, tak, ale tutaj spróbujemy tę permutację A rozwiązać metodą do e, układania kostki z zamkniętymi oczami.
W buforze mam klocek biały, zielony, czerwony, który powinien iść w to miejsce. W to miejsce, więc to miejsce to górne muszę podprowadzić w to miejsce jakimś setupem. Setup będzie bardzo prosty, to będzie ruch F i wykonam mój algorytm. Tak? Następnie cofam mój ruch F i mam pierwszy element ułożony. Oczywiście łatwo zauważyć, że to jest permutacja Y tak naprawdę, bo ruch F, F' są dodane i to jest normalna permutacja Y, ale tutaj specjalnie pokazuję, że to jest jako setup, dlatego żeby już wejść w tą zasadę setup, algorytm, cofnięcie setupu. Nasz drugi klocek to jest biały, czerwony, niebieski, który powinien iść w to miejsce. Jak widać, tutaj nam się wytworzył tak naprawdę P L L J, tak? I można by to rozwiązywać również w ten sposób, ale w to w sobie wejdziemy też trochę później. Na razie znowu trzymamy się zasady, że musimy setupem podprowadzić ten narożnik w tą stronę. Jest to dość proste, dlatego że wystarczy, że ja zrobię ruch R i D' i ten narożnik tą stroną, jak widać, jest podprowadzany już w to miejsce R F D. Robię skróconą permutację Y, tak? I teraz cofam setup D i R' i jak widać kostka jest ułożona. Przykład oczywiście był bardzo łatwy, więc teraz trochę coś trudniejszego. Zrobiłem permutację H i teraz wystarczy, że ja dorzucę sobie ruch U dwa, tak, i mam zamienione akurat już cztery rogi, więc to będzie trochę bardziej skomplikowany sposób rozwiązania tej sytuacji. Pierwszy target, pierwszy cel nasz to ta, ta nalepka, czyli góra, front, prawą, U F R. Tak, no więc setup jest bardzo prosty, tak naprawdę będzie to permutacja Y, ale robimy z setupem, czyli front, nasz skrócony algorytm, czyli permutacja Y skrócona i cofnięcie setupu. Mamy pierwszy cel, już jest zrobiony. I teraz zauważmy, że w drugim kroku nasz bufor jest ułożony. To jest bardzo częsta sytuacja, kiedy po zrobieniu kilku algorytmów, jednego, dwóch, trzech, trafiamy na sytuację, kiedy bufor jest ułożony. No i tutaj natrafiamy na drugi z takich ważniejszych problemów związanych z blindem, których zrozumienie jest dosyć istotne, mianowicie włamanie, tak zwane włamanie do cyklu. Zauważmy, że mamy nieułożone te dwie nalepki, tak, czy te dwa klocki, więc ja mogę sobie podprowadzić do mojego helpera dowolny klocek, zarówno ten, jak i ten, dowolną stroną i zamienić go z moim, z moim buforem, tak żeby ten klocek, który jest nieułożony, wskoczył w miejsce bufora i żebym mógł kontynuować swoje układanie. Więc zasada jest dosyć prosta, że do, te, w to miejsce staramy się zawsze podprowadzić ten klocek, który najłatwiej daje się y, zrobić, mm, czyli setup jest najkrótszy. Tutaj najłatwiej jest podprowadzić tę stronę, czyli y, R U, R U B, tak, jeżeli dobrze O tym myślę. Setup jest bardzo prosty. R dwa, tak, wykonuję skróconą permutację Y, tak, i robię R dwa. Jak tam widać, ruchy R mogą nam się nałożyć. I zobaczcie, co się stało. Mój bufor zamienił się z tym klockiem, natomiast w miejsce bufora wskoczył klocek, który jest jakoś nieułożony i ja mogę kontynuować moje układanie. Na tym polega właśnie włamanie do cyklu, że zabieram z miejsca, w którym dany klocek leży i który jest nieułożony, do bufora i później kontynuuję. Cały cykl się kończy, jeżeli wrócę do tego samego klocka, niekoniecznie tej samej strony klocka, ale tego samego klocka jako takiego. Dobrze, więc mamy. W buforze jest klocek pomarańczowy, biały, zielony, który powinien iść w to miejsce. Setup jest bardzo prosty, mianowicie F dwa. No i kontynuuję. Tak, robię moją permutację Y, F dwa. No i mamy ułożony ten kolejny narożnik. No i dochodzimy do ostatniego kroku, mianowicie nalepka czerwona, niebiesko-biała. Czerwona, czyli powinna iść ona w to miejsce. Musimy podprowadzić w to miejsce, czyli setup będzie R dwa. Robimy skróconą permutację Y, cofamy R dwa, no i kostka jest ułożona. Zauważmy jedną rzecz jeszcze na koniec, że w obu przykładach ta liczba naszych targetów, czyli liczba wykonań algorytmów, czyli setup, algorytm, cofnięcie setupu, liczba naszych celi do ułożenia, była parzysta. Tak jest zawsze, kiedy układamy tylko same rogi. Tutaj polecam scramblery, czyli na przykład C S Timer, gdzie mamy możliwość mieszania samych rogów bądź samych krawędzi. I jak, jeżeli wejdziecie w to i popróbujcie sobie na przykład tego, to zauważycie, że tam zawsze jest parzysta liczba targetów, co oznacza, że ten efekt z zamianą tych dwóch klocków nam się cofa. Tak? I to po prostu inne, innymi słowy oznacza, że nigdy nie wystąpi nam parity. <clears throat> No i co? W zasadzie chyba tyle. Skoro wiemy, jak układać rogi, no to zajmiemy się krawędziami. Do układania krawędzi wykorzystywana jest permutacja T i w metodzie Old Pochmann buforem, czyli klockiem, z którego wszystko wychodzi i do którego wszystko wraca, jest ten klocek, czyli góra prawo. Efektem ubocznym jest zamiana permutacji T, tych dwóch narożników, to się będzie oczywiście cofać. Natomiast naszym pomocnikiem, czyli klockiem, do którego wszystko powinniśmy setupować, jest ten klocek, czyli U L, góra lewo. Setupy w to miejsce są dosyć skomplikowane, gdybyśmy wykorzystywali samą permutację T, to już teraz możemy sobie wzbogacić liczbę naszych algorytmów na krawędzie o dwa dodatkowe permutacje J. Cechą permutacji J jest to, że zamienia te dwa rogi i tę krawędź z tą krawędzią lub z tą krawędzią, tak? Ponieważ będę wykorzystywał J w takiej wersji, której yy, tutaj ten klocek, czy inaczej ten układ jest taki, że tutaj mamy ten pasek i on zamienia się albo z tym, albo z tym. Algorytm wygląda w ten sposób. Pierwszy z nich to J A i idzie on w ten sposób, że mamy tak, R U dwa, R U dwa, R U, R U dwa i Taka sekwencja. Tak? Czyli i zauważmy, zamiana tych dwóch krawędzi, tych dwóch rogów. Czyli i zauważmy, że to idzie tak. Wyjmujemy parę z tyłu, robimy U dwa, cofamy slota, podstawiamy tą parę, tak jakbyśmy chcieli ją wrzucić do tyłu, robimy R U dwa, czyli powtarzamy naszą pierwszą sekwencję i wrzucamy tę parę w taki sposób. Druga z permutacji to permutacja J B. Ja ją tutaj będę wykonywał w bliźniaczy sposób. Natomiast można wykorzystywać to takie tradycyjne J B, które się zaczyna od ruchów R, U, R', tak, front prime i tutaj mamy w ten sposób. Natomiast ja będę wykorzystywał permutację, która idzie nieco inaczej, jakby przyciąga do siebie tę parę, która, czy inaczej, <coughs> no, idzie ona w ten sposób. R, U dwa, R', U, podstawiamy tę parę, czyli wyjmujemy parę, podstawiamy tutaj R, U dwa i teraz taka sekwencja na wrzucenie tej pary. Można to zapamiętać w ten sposób, że ta krawędź, która jakby jest tą do zamiany, przyciąga sobie slota, tak? I tutaj mamy przyciąga tego slota, U dwa wyjęcie, podstawienie slota, jeszcze raz powtórka pierwszej sekwencji i wrzutka tej pary. Cokolwiek nie wybierzecie, no będzie, będzie dobre, tak? Tutaj to już jest rzecz wyboru, zależy do, od was. No i weźmy sobie jakiś przykład, tym razem będzie to permutacja U. Tak, U w takiej wersji. No i teraz spróbujmy rozwiązać ją, wykorzystując te trzy algorytmy T, J A i J B. W buforze mamy klocek zielono-biały, którego wrzucę wykorzystując permutację J B w tej wersji, którą pokazałem. I to jest nasz pierwszy cel. Drugi cel to to miejsce tutaj z lewej strony, U L. I jak widać, do zamiany wykorzystam permutację T. Zresztą wszystko mi się ułożyło idealnie pod kształt permutacji T, więc ją tutaj wykorzystam. No i kostka jest ułożona w zasadzie tylko tyle, wystarczyły dwa algorytmy bez żadnych w zasadzie setupów. Oczywiście to jest sytuacja idealna, która wynika tylko z tego, że używamy takiego no, bardzo prostego przykładu, jaką jest permutacja U. Zróbmy trochę skomplikowany przykład bardziej. Pomieszałem naszą kostkę permutacją H. Znowu tutaj tych setupów za dużo nie będzie, tak, natomiast już tutaj zaobserwujemy pewne zasady. Pierwszy target nasz to jest U L, tak, i tutaj wykorzystamy permutację T, tak, i zauważmy, że kostka nam się ułożyła w sensie takim, że ułożyliśmy ten target, ale znowu trafiliśmy w, na sytuację, kiedy układa nam się bufor. Ponieważ bufor się ułożył, to teraz powinniśmy ułożyć czy zabrać do bufora jakiś jedną z dowolnych klocków. I tutaj już spróbuję zrobić z jakimś setupem, <clears throat> mianowicie dla, moglibyśmy bardzo łatwo zabrać ten klocek, zamienić te dwa klocki, wykorzystując permutację J A bądź T dwa, J B. Natomiast przyjmijmy, że my chcemy zabrać na przykład ten klocek. Tak? Ten klocek w sensie tą ściankę, tą nalepkę, tą stroną, ten, tę kostkę. Tak? Setup nasz będzie bardzo prosty i do tego właśnie służy wykorzystanie permutacji J. Mianowicie zrobię ruch M prim. Zauważmy, że dzięki temu podprowadziłem sobie do pomocnika, który jest tutaj, ten klocek z przodu właściwą stroną. Tak? I wykonuję naszą permutację J A. Tak? I cofam mój setup, czyli robię ruch M. I jak widać, oczywiście do bufora wskoczył nam klocek odpowiednią stroną. Więc teraz w drugim kroku muszę ten klocek ułożyć i teraz moim targetem jest B U, czyli tył i góra, czyli ten klocek. I zauważmy teraz, gdybym ja miał tylko permutację T, to setup by wyglądał w ten sposób, że podprowadziłbym go do dołu, na przykład ruchem M, następnie zrobił D, E i L dwa. To jest aż tyle ruchów, które musiałbym wykonać. Natomiast ponieważ wykorzystuję permutację J, to setup będzie bardzo prosty, mianowicie wystarczy, że zrobię ruch M. Tak? I mogę zamienić te dwie krawędzie w, w ten sposób. Zauważmy, rogi są cały czas niezamienione. Wykorzystam moją permutację J B w tej wersji, którą Wam pokazałem. Tak, i cofnę setup. I zauważmy, że klocek nam się ułożył. Ostatni cel to jest front U, czyli ten klocek w to miejsce. No i znowu setup jest bardzo prosty, wystarczy, że zrobię M', no i mam permutację J A w wersji tej, którą pokazałem. Tak, i cofam setup i kostka jest ułożona. Ponieważ mamy takie tutaj już trzy miejsca, w które możemy wrzucać, no to setupy są dzięki temu nieco prostsze, natomiast są takie miejsca, które są trudne do setupowania, to może na koniec o tym wspomnę. Takim miejscem jest na przykład to miejsce, tak? Żeby je setupować, muszę wrzucić tak i tak. No, to jest jeszcze w dwóch krokach, tak? Ale zauważmy, że takim najgorszym miejscem do setupowania jest to miejsce, tak? Które różni się od tego miejsca tym, że nie ta strona jest i zauważmy, że ja muszę sprowadzić ten klocek wtedy na dół, tak? I w ten sposób aż muszę go setupować, tak? Tak, czyli zrobić L dwa, D i M', tak? I mogę tutaj permutacją J. Można też oczywiście, cofam ten, tę sekwencję, zrobić na przykład L E, L, Tak, również. No i tak dalej. No i zauważmy, że tutaj te elementy, które są na pierścieniu środkowym, z, w te, po tych stronach, które są niewygodne, na przykład w tym miejscu, ja muszę setupować, robiąc ruchy środkową warstwą, czyli ruchą, yy, warstwą E. Yy, To by było chyba na tyle. W, w, I tutaj to, co mogę Wam zaproponować teraz, zanim się ukaże druga część tutorialu albo przejdziecie do drugiej części tutorialu, to spróbujcie poćwiczyć układanie kostki zamkniętymi, znaczy bez zamkniętych oczu, ale przy wykorzystaniu tylko tych algorytmów, mieszając kostkę oddzielnymi algorytmami, które mieszają same krawędzie bądź same narożniki, to sprawi, że nie natraficie na sytuację parity, której jeszcze nie wyjaśniałem. Tak, tutaj oczywiście nie omówiłem wszystkich setupów, podobnie jak w przypadku rogów, to zostawiam nieco waszej inwencji, chociaż w opisie podam właśnie tabelkę, czy link do tabelki z, z możliwymi setupami. Natomiast no, układanie kostki z zamkniętymi oczami wymaga uruchomienia wyobraźni. No i za-, zauważycie może bardzo szybko, że w momencie, kiedy zaczniecie wymyślać własne setupy, szukać tych setupów, to ta wasza wyobraźnia przestrzenna zacznie się powoli otwierać. No, ten wysiłek jest warty podjęcia, ponieważ no, później efekt jest taki bardzo przyjemny, że wręcz kostkę widzimy w naszej wyobraźni, jak się ona układa. To wszystko z mojej strony. Zapraszam na część drugą. Na razie. Pa.